Taki pogorzelec mi się trafił. Duet transformatorów ze spalonego i to dosłownie chyba migomatu. Czy będzie tu miedź? No mam nadzieję, że trochę będzie, bo chciałbym dorzucić do swojego depozytu w drodze do 1 tony. I chociaż plan, jaki sobie założyłem na ten rok, zrealizowałem w 100%, bo zakładałem zebrać 225 kg, udało się i tyle w depozycie jest, no to taka liczba 250 na koniec roku wyglądałaby lepiej. A że zostało jeszcze półtora miesiąca, więc chyba warto powalczyć. Na razie efektem tej walki <laughs> są 3 kg miedzi różnej z transformatorów, cewek i innych dupereli. No jakby dorzucić do tego błyszczącą milberę kawałkową, no to na pewno ten depozyt zebrałby się szybciej. No ale jak wiecie, ja do depozytu w drodze do 1 tony zbieram tylko tą w miksie, a każda inna idzie na pokrycie bieżącego funkcjonowania warsztatu i wyposażenie schronu. Dlatego dzisiaj postaram się z tego spaleńca coś tam wydobyć, żeby dorzucić, bo to na pewno będzie miedź taka przypalona i pójdzie jako miks. Ale zanim to pokażę Wam zawartość paczki, jaką dostałem od starego zioma, który zbiera złom. Kanał Stary Ziom zbiera złom, polecam, zobaczcie, też fajne tematy ze złomowiska przywozi. No i ja też od niego dostałem, w ramach wymiany oczywiście, pewne tematy, które pójdą na zasilenie mojego depozytu złota, czyli pozłacanych pinów, z wtyczek i innych rzeczy. Przysłał mi trochę właśnie takich tematów samochodowych, no a w tych wtyczkach też pozłacane piny, o, tak jak tu na przykład, zobaczcie, jakie ładne do wygrzebania piny świecące na złoto. No wiadomo, że na tych rzeczach ta warstwa złota nie jest gruba i trzeba tego uzbierać dużo, no ale mam na to 3 lata i postaram się naprawdę dużą partię zebrać, żeby wysłać później do rafinacji. Do tego jeszcze tutaj są jakieś układy scalone, w których jest srebro, są jakieś układy BGA z płyt chyba komputerowych, tu też ładnie prześwituje złoto. No i to tak sobie będę partiami odzyskiwał, odkładał, segregował. Tu jeszcze są tranzystory UFO, które też zbieram, mam ich sporo. No i tak, tu trochę, tam trochę, no i powinno się uzbierać. Te wtyczki są fajne, bo tu chyba obudowa jest mosiężna, no i w środku też troszkę tych pinów jest. Tu gdzieś mam jedną taką bardziej rozmontowaną, o tak jak tutaj. No i zobaczcie, jak ładnie tutaj na złoto to wszystko świeci. Dlatego sobie będę z tym grzebał w zimowe wieczory. No i zobaczymy, ile się tego uzbiera. Dobra, zabieram się za tego <laughs> spaleńca. Syf będzie niesamowity na warsztatowym stole, no ale myślę, że będzie się opłacało. A kosztował mnie 4 dychy, 17 kg wagi. No i mam nadzieję, że będzie tutaj cała w całości miedź. Tu miedź prześwituje. O, troszkę utleniona, ale to nic. Zobaczymy. Chociaż tu widziałem też jeden przewód aluminiowy i mam nadzieję, że to uzwojenie na dole nie będzie całe aluminiowe. Dobrze by było, żeby chociaż ze 2 kg miedzi oddał, <laughs> ale jak będzie, to się okaże na koniec. Ja sobie na początek podcinam te wszystkie druty, które które wystają, żeby mi było wygodniej. Czekajcie, wiaderko na miedziuchę od razu, co by nic nie zgubić. Są jeszcze jakieś końcówki stalowe, ale już nie będę ich odkręcał, tylko jak najbliżej odetnę. No to i wiaderko na złom by się przydało. Jest jedno na złom. A i jeszcze coś na śmieci. No jak widać tutaj od góry sama miedź, no a tutaj widzę przewód, który wchodzi tutaj w to dolne uzwojenie. No i mam nadzieję, że tylko aluminiowy będzie wierzch, a pod spodem jest już cieńszy drut. No i myślę, że on będzie miedziany, dlatego tak zdecydowałem się na zakup tego czegoś. O, ale będzie dzisiaj syfiaście w warsztacie. To wszystko się spaliło i to nie to, że ten migomat, nazwijmy to, się spalił, tylko w ogóle jakiś warsztat się spalił. No i jak to wszystko wynosili, no to postanowiłem zapytać. No i tak się udało. No wiadomo, nie za darmo, ale udało się to odkupić. Dobra, te koszulki trzeba jakoś zdjąć. O, trochę się poprzytapiały, a może i nie. O. I do wiaderka od razu. Każdy płatek trzeba dzisiaj odzyskać. O, patrzcie, nie chcę to schodzić. No, przypalone. Chociaż mówię, jak tam trochę zostanie, to nikt problemu z tym nie robi. No ale jeśli jest możliwość oczyszczenia, to czemu nie oczyścić? Czasu dzisiaj też za wiele na to nie poświęcę, bo to nie będę się bawił w żadne rozkręcanie, tylko po prostu te uzwojenia ponacinam. Postaram się je wydłubać, tam miedź. O, widać, że zadziałała spora temperatura. Chociaż jak tak ten, to zobaczcie, jak ładnie się błyszczy. Dobra, to odcięte. Od razu wszystko, żeby śmieci na bieżąco się pozbywać. Żeby tu po stole i warsztacie całym nie latało. Nie no, muszę dobyć nóż. Będzie chyba szybciej zeskrobać. To chyba izolacja taka termiczna. O, patrzcie, jak to się sypie wszystko. Odcinam. Tu trzeba będzie... O, nawet schodzi. I do wiaderka. O, jest.
Dobra, a szkoda, żeby takie uzwojenie, takie transformatory poszły na złom, gdzieś tam na hałdę. Jak można jeszcze z tego coś odzyskać. No a przy okazji zasilić depozyt. No mam nadzieję, że uda mi się tą ćwiartkę tony zebrać do końca roku. Byłoby miło. A z czego odzyskiwać jest? Dlatego trzeba działać. O, tutaj gruby ten drut. Ciężko. O. Dobra, poszło. I kolejny drucik, super. Tutaj są stalowe. Jakieś przykręcone. Jestem ciekawy, czy to się uda odkręcić. Będzie mi przeszkadzało. Nie, nie ma tragedii. Dobra. To na razie takie wstępne oczyszczanie. Dobra, tu już nie ma. Jeszcze tutaj te dwa. To jest na pewno aluminium. Aluminium jakoś tutaj przytwierdzone. O. O, to aluminium. Jeszcze tu, ale że się nie stopiło to aluminium. Temperatura widać była niemała. Okej, dobra. Aluminium, dobra, od razu. Wiaderko niech będzie na aluminium. O, dobra, śmieciochy. Od razu zbieram i do wora. Patrzcie, rękawice, moment, czarne. I co tu teraz mogę zrobić z tym? Trzeba będzie wkręcić w imadło, przeciąć i postarać się to wydłubać. No dobra, lecę z tym na imadło. Nastąpiła jednak mała zmiana planów, bo jak się im bliżej przyjrzałem, no to one były spawane. I parę młotków dostał, no i się rozszedł. Teraz wystarczy tylko to uzwojenie ze środka wybić. A ten duży, zobaczcie, on się rozchodzi tutaj na pół. I myślę, że jak go tutaj troszkę poluzuję z jednej i z drugiej strony, to powinno to się rozejść. No i uzwojenie już zostanie. A wtedy tylko oddzielę to aluminium, bo tu po wierzchu jest aluminium. To jest aluminium, a pod spodem to uzwojenie o mniejszym przekroju już jest miedziane. No i zobaczymy. Dobra, rozłożę go na pół i wtedy na imadle powinno już pójść gładko. Chyba nawet nie trzeba będzie imadła, bo to ładnie luźno ze środka wyszło. Wrzucę od razu do złomu. No i tu trzeba tylko delikatnie wybić tą drugą część ze środka i uzwojenie będzie moje.
A później tylko oddzielić aluminium od miedzi. O, jest pięknie. Dobra, kawał do złomu. No i został nam tylko ten plastik czy jakieś inne tworzywo w środku. No i zobaczymy, jak to teraz wyjdzie. Może trzeba będzie naciąć albo zbić młotkiem. Dobra, ja wracam na pieniek. Czytam podłogę i postaram się to oddzielić. No ale troszkę waży. To też. Jakby było ze 2 kg miedzi, to by było ekstra. Najpierw obstukam ten mniejszy. Drut jest dość gruby. Łatwo nie będzie, ale wychodzi. Że w takiej temperaturze te tworzywo sztuczne się nie stopiło. Chyba jakieś ogniotrwałe. O, jest harmonijka. No i słuszna waga. Teraz zobaczmy, co z tym drugim. Chociaż ten, no taki niby waży, ale za ciężki nie jest. No jestem ciekawy, jak to dzisiaj będzie mi się opłacało. O, dobra, i teraz to powinno wyjść. No, a nie jestem przekonany co do tego, że to mniejsze uzwojenie będzie miedziane. No cóż, zaraz się wszystko okaże. Dobra. Okej. Jeszcze z tej strony. Okej. Mamy to. Uzwojenie gotowe. Wracamy na stół. No to chwila prawdy. O ile to na pewno jest miedziane w całości, tak to na pewno ma w sobie sporą ilość aluminium. Ten drut rozplączę od góry, ale tak, żeby za mocno mi tutaj się nie rozpałętał po warsztacie, to zrobimy tak. No już czuć w ręku i po tym, jak bardzo elastyczny jest ten drut, to już wiem na pewno, że to aluminium. A i tutaj widać w przekroju, że błyszczy na taki siwawy kolor. Mam nadzieję, że to pod spodem już aluminiowe nie będzie. Swoją drogą, pierwszy raz się spotykam z takim uzwojeniem. Jeśli pod spodem będzie miedź, że część jest aluminiowa, a część miedziana. No i dalej idzie aluminium.
O. Zróbmy tak. Wiecie co? Chyba sobie utnę. Będzie łatwiej. Trzeba życie sobie ułatwiać, nie utrudniać. O. Trzy rzędy zostały. Raz, dwa i trzy. I co dalej? Dobra. To na pewno aluminiowe. A to już czuję w ręku, że miedziane. Zdejmę jeszcze tę folię. A jaki zapach spalenizny się unosi w warsztacie teraz. Dobra, to do śmieci i jeszcze ta jedna. Zejdzie, zejdzie. Nawet się rozwija. No dobra, niech już w takiej formie pozostanie. No już widać tutaj po tych odciętych drutach, że to w pełni jest miedź. Jeszcze dla pewności. Tak jest. Także to cieszy. Zobaczcie. Pomarańczowy kolor przebija także to i to. Plus te parę drucików odciętych wcześniej. To na pewno miedź swoje waży. Ale czy da nam to zwrot tej inwestycji 40 zł? No i ile wpadnie do depozytu, to się zaraz okaże. Ja, rękawice jakie brudne. Od razu do wyrzucenia. Dobra, najpierw ogarnę stół. Najlepszy środek do czyszczenia warsztatowego stołu. O ile jest obity blachą. No ja wykorzystuję plaka. Przynajmniej zmieni też trochę zapach tej spalenizny w warsztacie. O, ładnie puszcza. O, aż się świeci. Złom, aluminium i miedź, które muszą oddać co najmniej 40 zł, żeby wyjść na zero. Najpierw taruję wagę pod złom. Wiaderko ciężkie. Niecałe 13 kg, 12 908, po 70 groszy, 9 zł i 4 grosze. Zapisuję.
Drugie tarowanie i aluminium. 728 gramów, po piątce 3,64. No to 12 zł odzyskane. No a co powie wiaderko z miedzią? No myślę, że spokojnie ponad 2 kg jest. 2 kg 824 po 32 zł. To jest 90 zł i 37 groszy. A w sumie 103 zł. No ponad 60 zł na plusie. No i super. No to do dzisiaj w depozycie było dokładnie 3 kg 114 gramów. A jak ta waga się zmieni, jak dorzucę dzisiejszy urobek? Sprawdźmy. 3800, 5840, no i te druciki 5 kg 938 gramów, czyli jeszcze troszkę ponad 19, no i będzie można zamykać pełny depozyt ćwierć tony. Zobaczymy, czy się uda.